Powiedzieć o czym? O kim? Ja już wiem.
Proszę przeczytać.
Proszę, dobrze. I pan Sławomir Stępniewski. Dziękujemy. Dobrej nocy.
Dobranoc.
Dobranoc Państwu.
Dobry wieczór, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu Legia Warszawa Jagiellonia Białystok. Bardzo proszę o zapalenie światła i nie opieranie się o ścianę.
Jeszcze trwa hymn Cracovii, więc jeżeli jest taka możliwość, to posłuchajmy go troszeczkę. Zakończony ten hymn, sędziowie tego spotkania. A nie, jeszcze, jeszcze trwa, przepraszam. Słabą moc.
Odchodząca piłka i jeden do zera. Ivica Vrdoljak zdobywa bramkę dla Legii.
Smoczek w ustach. Także wyciągnął spo, ze spodenek smoczek i... No dziwne, tak ze smoczkiem grać.
Ale w dodatku jeszcze ze spodenek, no ale mniejsza z tym.
W środku pola zagra dziś młodziutki dziewięćdziesiąty rocznik Jakub Pielarz.
Jakub Popielarz.
Proszę zdradzić, jak remisuje się mecz jeden do jednego, nie oddając ani jednego celnego strzału na bramkę rywali?
A co, samobójczy gol? Tak? No nie, nie widziałem. A nad tym, co pan powiedział, popracujemy, dobrze?
A Mirosław Szymkowiak obiecał, że jeżeli popisze się asystą Tomasz Kiełbowicz, to coś zrobi. No przestań, mówi Kiełbowicz, ale Szymek jest słowny. Lewy but wypolerowany. Będę, <laughs> będę ci czyścić, wyczyszczę tego buta, powiedział Mirosław Szymkowiak.
Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam przyjaciół, a nieprzyjaciół, nieprzyjaciołom mówię do zobaczenia.